Cześć, jestem Kasper. W tym roku ponownie będę pracował w szkolnej telewizji Łososina Dolna. Zapraszam.
Hejka, jestem Oliwia Wiker, witam Was w szkolnej telewizji w Łososinie Dolnej. Zapraszamy.
Cześć, jestem Ola, chodzę do klasy siódmej. W tym roku będę prowadzącym szkolnej telewizji Łososina Dolna. Zapraszamy.
Cześć, jestem Emilia, chodzę do siódmej klasy. W tym roku będę prowadzącą szkolnej telewizji Łososina Dolna. Zapraszam.
Cześć, jestem Jasiek, chodzę do ósmej klasy. W tym roku będę prowadzącym szkolnej telewizji Łososina Dolna. Zapraszamy.
Cześć, jestem Werenka Kuźma, chodzę do siódmej klasy i w tym roku będę montować filmy w szkolnej telewizji Łososina Dolna. Zapraszamy.
Cześć, jestem Emilia, chodzę do klasy siódmej, będę fotografem w szkolnej telewizji Łososina Dolna. Zapraszamy.
Cześć, jestem Karol, będę się zajmował oświetleniem w szkolnej telewizji Łososina Dolna. Zapraszamy.
Siemano, jestem Adam, chodzę do ósmej A i w tym roku będę zajmował się sekcją sportu szkolnej telewizji Łososina Dolna. Zapraszamy.
Cześć, jestem Kasper, chodzę do klasy ósmej. Będę waszym kamerzystą w szkolnej telewizji Łososina Dolna. Zapraszamy.
Już wkrótce odwiedzimy Straż Pożarną w Łososinie Dolnej. Zapraszamy!